Witam was bardzo serdecznie, właśnie odpisywałem na komentarze, a teraz będziemy grać w moją super e, zajebistą e, serię, która zwie się Gry na N E S. Jakby ktoś nie wie, a, jakby ktoś nie wiedział, co to jest za seria. Ta seria ma na celu ogranie stu czternastu gier. Co mówię? stu czternastu gier. Ostatnio graliśmy w Rescue Rangers jeden, Chipa and Dale'a. Ostatnio też grałem w co? Co, co? Jakieś Adventure Island. O, co, coś tam grałem. Chodzi o to, że po prostu mam przygotowaną listę, generuję sobie lis-, liczbę i w tą grę gram aż do jednego, do jednej szansy, jednej skuchy, że tak powiem. Kiedyś. siedemdziesiąt sześć, powtórka. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć, Bomberman. Nie lubiłem Bombermana, ale wstawiłem go tutaj, bo uważam, że był na pewno takim protoplastą dla wielu gier, na przykład na G B L czy coś takiego. To też tam później, powiedzmy, w szkole tam grało, nie? Tak, to ten Bomberman? To inny Bomberman. To ja chyba Special Edition mam jakąś. Aha, no dobra, no ale wiecie, o co chodzi. Chodzimy, rzucamy bomby, nie? Taki vibik. Nie będę was oszukiwał, że to jest jakaś gra, która naprawdę mi się podoba, czy coś. To najnormalniejsza gra. Uważam, że taka sama mechanika w sobie, jak i sam zamysł jest super, no bo właśnie na multi, jak gracie sobie z jakimiś ziomkami na przykład. Dźwięk frustracji. Czy my nie powinniśmy zdobywać jakichś boostów, czy ja po prostu pomyliłem to z jakimiś pingwinami? Jeśli pamiętacie, była taka gra pingwiny, albo ostatnio dziewczyna pokazała mi, kurde, jak się to nazywa? Ło. Bomberinho, czy jak... Aż zobacz, aż zobaczymy. Aż zobaczymy. E, gry kropka P L Bomberman. Bombit. Bombit. Ja o tym na przykład, ja w to nie grałem nigdy, nie? E, no, ale rozumiem, że grałem. Tu najlepszym pomysłem jest po prostu zablokowanie naszego przeciwnika. On inaczej... Oho. Jeszcze time mamy.
Także musimy się streszczać. Tego czasu nie ma dużo. Jakbym miał dwie bomby... A, nie można tutaj, że tak powiem, pchać tych bomb. To moje ostatnie życie? Tak. Tego nie zrobię, no nie ma nawet takiej fizycznej opcji. To jest po prostu za trudne dla mnie. Patrzcie, ile ich jest. Oni mi też uciekają po prostu, no nie są aż takimi debilami. Nie zrobię tego, no nie ma takiej fizycznej opcji, że mogę robić surrender już. Aha. Albo liczyć na to, że oni się dadzą wysadzić. Wszyscy. Tak. Ja mam jakąś special edition, normalnie ta gra wyglądała, no powiedzmy sobie inaczej. Dobrze, że czasu przynajmniej dużo. Lol, mamy jakieś boty. To zwiększa ręcz? Ta, bez kitu. Teraz to napierdalator jesteśmy. Bez kitu, ja to zrobię. Chyba. Lol, zrobiliśmy to. No i co teraz? Że mam jakiegoś wyjścia szukać, czy co? Właśnie nie bardzo wiem, o co chodzi. Ta gra opiera się tylko na paru przeciwnikach. Zaraz się sam wysadzę prawdopodobnie. Ej, bez kitu, o co tu chodzi teraz? Przecież ja wysadziłem wszystkich.
Ej, pomyślcie sobie, że na przykład macie trzydzieści lat i właśnie jest rok dziewięćdziesiąty i wy w coś takiego gracie. Nawet chociażby. Uważam, że też były osoby starsze, które na przykład grały w takie gry. Mogły być. Nie wiem, przecież sobie w I T załóżmy nawet wtedy, nie? Oczywiście, że ta branża nie była tak popularna, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Jakieś tam Commodore, jakieś N E S-y, jakieś pierdolety, nie? O co chodzi? Najgorsza gra ever. Jeśli ja mam... A może ja mam naprawdę rozwalić wszystkie murki? Ja tego nie zrobię. Ja to doskonale wiem, że ja tego nie zrobię. To może o to chodzi. A! Koniec. Gdzie to jest? Close. Jest. No, tyle. dwadzieścia siedem. Ej, serio mi przeskoczyło jeden? Eee, Bubble Bobble. Czy to nie będą jakieś... Czerwona kulka? Nie. dwadzieścia siedem. Bubble Bobble. Nie wiem, co to jest. A, wiem już. No i co teraz? Strasznie się zlewa to wszystko na ekranie. A, tu jeszcze jakieś płomienie są.
Ale młyn jest na tej mapie, nie? Młyn straszny. Płomienie jakieś. Aha, dobra. Daję bajerę. Musimy teraz ich... Nie da się do dołu. <laughs> Game over. To sobie pograliśmy. pięćdziesiąt sześć. Tytuły mi mogą mało mówić. Ale ja tylko jak zobaczę już grę. Bob is Blob. To jest jakaś podróba Indiana Jonesa. Nie. Ja nie rozumiałem tej gry kiedyś. I on potrafi się zmienić, wiecie, w jakieś takie pierdolemety, nie? Przykład, o, ta przygodówka, nie? Nie mówcie mi, że ja mam wracać po niego. Bez kitu. Aha, czyli jeden cukierek. Siedzę po nocach i gram w gry na N E S-a. Ale czujemy mechaniki super.
Czyli on jeszcze jakieś inne rzeczy potrafi. Szczerze. Pierdzielmy to. To jest przygodówka, nie będziemy w to grać. Nawet tu nie ma opcji, żebym zginął. Nie tak. Miał być tak. To ma być tak. dwadzieścia dziewięć. Tak? Nie, już nie gramy w chipa. Ostatnio prawie przeszliśmy chip. osiemdziesiąt. Mario Bros. Prawdopodobnie będę miał pieprzonego Roma. I się wydaje. Japan. Kultowe Mario. Powiem wam szczerze, że Mario jest dosyć ciężkie pod względem tego, że wiecie, są ludzie, którzy potrafią, bo tutaj jeden przycisk odpowiada za to, że się rozpędzasz, a drugi skok. No i to jest generalnie cała filozofia. No, tam potem strzelać możesz. Nie? Tu są takie śmieszne znajdźki. Myślę, że większość osób, które kojarzy Mario, to właśnie ma na myśli te stare takie O T właśnie. Dla mnie Mario zawsze wydawało się nudne. To jest fajna gra do speedrunów, nie? Czy jakichś takich popieprzonych rzeczy. Na przykład, bo są takie chore pojeby. Yy... O, już śmieję się. Skośne okie załóżmy, nie? Które na przykład... Tutaj możemy na przykład, nie wiem, w Undergroundzie jak będziemy wejść na górę na przykład i teleport na poziom szósty. I tak zrobimy. Tum, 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 tum. Ale no jest to kultowa gra, no tutaj powiedzenie, że nie jest, to byłoby takie jakby kłamał.
Hmm. Co tu się dzieje? Hater cheater. Oczywiście, że do czwartego. To jest fajna mechanika, że jest coś takiego, nie? Port cztery. Tu będą też te ołowiane żołnierzyki, które będą... Znaczy te żółki, które będą rzucać młotkami. Nie lubię tego underwater. Że wiecie, pływamy. Tak, tego nie lubię. Nie wiem, czy to będzie tu, czy to nie będzie tu. Mam wiedzieć. Ej, zajebiście mi idzie. Myślałem, że się skuszę, kurde. pięćset. Kiedyś mi się wydawało, że dało się przeskoczyć tą flagę, albo chyba przynajmniej starałem się ja przeskoczyć zawsze tą flagę i nie wiem, czy tak dało się przeskoczyć tą flagę. Normalnie i Mario, który szukał księżniczki po tylu memy i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Czemu Mario właśnie spotkało się z takim uznaniem? Ja uważam, że dwa. Tylko teraz jestem małym Mario. Ja pierdolę, pomyliłem klawisze. Przepraszam, nie powinienem przeklinać. Nie chciałem nikogo gorszyć. Hmm. Tu, tu chyba był ten. Nie. Jak ja nie lubię tej mechaniki z skakaniem, bieganiem i rozpędzaniem się. Normalnie ten przeskoczył przecież. Mógłbym sobie zrobić dużo problemów. Jakbym puścił tego bobsleja. No, czy ja się spodziewałem, że ja przejdę całe Mario? No nie.
Spy Spy było. Ktoś lubi dziewięć osiem. sto trzy. Było. pięć. Przecież grałem w Chipa i Dale'a jedynkę. Nie odznaczyłem. Nie będę w to grał jeszcze. Bo to byłoby po prostu długie. osiemnaście Popeye. Eee, to chyba stara jest dosyć gra, tak mi się wydaje. Donkey Kong. Bez kitu, to jest stare. Ale jakoś miło to wspominam. Aha. Nie można tak zrobić. To nie wiedziałem. Tu wiem, że wiadro można mu zrzucić na łeb. Jakoś. Aha, to on taki, o. To on takie rzeczy umie? Taki wariacik? Chyba nigdy nie oglądałem. Po... Wow. Poziom, patrz. Wow! Tu nutki są. Nie! To on takie rzeczy potrafi? To nie wiedziałem.
Tu zrobiłem to? Co jest? Tu, tu byłem kiedyś? Tu sępy jeszcze jakieś. O kurwa. Sorry. O, ale, ale wariacik, widzieliście? Co on odwalił? Ale mnie wciągnął ten N E S. Strasznie mnie wciągnął ten N E S. Dobra. To jest, że tak powiem, e, zaliczone. Lecimy dalej. trzydzieści osiem. A trzydzieści osiem. Skate or Die. Szczerze, to powiem wam, że nie wiem, co to jest i chyba w to nigdy nie grałem, ale dodałem to z jakiegoś tam powodu. Yo. Albo wiem, co to jest. To chyba trzy D taki. Ale beznadzieja. Czy ta gra powinna tak wyglądać? Yo, dude. Chyba mi się to nie podoba. A, ta gra chyba trochę inaczej powinna wyglądać. Dobra, dajmy sobie z nią spokój. Kurde, aż przypomniała mi się taka bardzo podobna gra, że po ulicy się chodziło i były jakieś właśnie te, ale to nie było skate. Eee, dobra, z racji, że mamy dobry czas, bo mamy dobry czas, to lećmy w zaparte. sześćdziesiąt siedem. Było. osiemdziesiąt dwa. Monster Truck Rally. Eee, dlaczego ja to dodałem? Cholera wie. Możliwe, że zasugerowałem się czymś. Może nawet nie ze swojego źródła. Ja w bilarda lubiłem grać. I lubiłem w warcaby, bez ki-, w warcaby, w szachy ja się nur.
Ej, ten model jazdy jest tu zrobiony dosyć chyba spoko, nie? Dobrze, że jestem pierwszy. Kurde, powiem wam szczerze, że... Aha. Nawet nie wiem, jak ja mam jechać. No te trzy D to jest niby, nie? Niby. Aha. Trzeba mieć tu dużą dozę wyobraźni. Przytrzymujemy i wtedy jedziemy, tak? Wiecie co? Myślę, że zaliczę to jako porażkę. Dzięki wam za oglądanie. Tyle. Jeszcze chyba sobie nagram jeden, bo powiem wam szczerze, że bardzo fajnie się wraca do takich tytułów e, po latach, kiedy... No kiedy, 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 kiedy... Kiedy ma się chwilę wolnego czasu. Serio. Zachęcam. Smurf. Reagar. Te y, są gry właśnie, które mega du-, du-, dużo, długo, dużo... No chwilę, chwilę szukałem. Dobra. Nara.